Gwałtowne podmuchy wiatru unosiły w powietrze luźną ziemię, gdy wędrowałem przez Dolinę Miłości w Kapadocji. Różowe i żółte zbocza zabarwiły pofałdowany krajobraz poprzecinany głębokimi czerwonymi kanionami, a w oddali majaczyły formacje skalnych kominów. Było sucho, gorąco, wietrznie i porażająco pięknie. Tysiące lat temu to niestabilne wulkaniczne środowisko w naturalny sposób wyrzeźbiło otaczające mnie iglice w ich stożkowate, grzybkowate kształty, które teraz przyciągają miliony turystów w region środkowej Turcji. Pod słynnymi baśniowymi kominami Kapadocji w dystrykcie Derinkuyu w prowincji Nevşehir w Turcji leżał ukryty przez wieki cud równie gigantycznych rozmiarów. Ogromne, starożytne, wielopoziomowe podziemne miasto, które było zamieszkiwane prawie nieprzerwanie przez tysiące lat i mogło dawać schronienie nawet 20 tysiącom mieszkańców. Cechą geologiczną Kapadocji jest miękki tuf wulkaniczny, idealna skała do budowy podziemnych miast, ponieważ jest łatwa w obróbce i twardnieje pod wpływem powietrza. Dlatego łatwo było wykopać tutaj schronienie, a ludzie osiedlali się pod ziemią całymi rodzinami. W kompleksach Kapadocji znajdowały się wszystkie niezbędne udogodnienia. Pomieszczenia mieszkalne, szyby wentylacyjne i studnie, stodoły i stajnie, kuchnie i jadalnie, piekarnie i winnice, tłocznie oliwy i winogron, kościoły i kaplice A także warsztaty, w których wykonywano wszystko, co potrzebne. Istnieją dowody na to, że w podziemnym mieście istniał nawet cmentarz. Lochy Derinkuyu to złożony system rozgałęzień, pomieszczeń, korytarzy, tuneli i studni, rozchodzących się w dół, w górę i na boki. Miasto zostało tak zaprojektowane, że nie sposób było je zdobyć. Zachowano wszelkie środki ostrożności. W razie niebezpieczeństwa wejścia zamykano ogromnymi, okrągłymi głazami. A nawet gdyby wróg je pokonał, nie byłby w stanie wydostać się na powierzchnię, nie znając tajemnych przejść i planu labiryntów. Prawdopodobnie miasto zostało zbudowane w ten sposób właśnie w oczekiwaniu, że tylko jego mieszkańcy będą dobrze zorientowani w jego strukturze, a wrogowie wręcz przeciwnie, natychmiast się zgubią. Nie ma zgody co do tego, czy ludzie żyli pod ziemią na stałe, czy okresowo. Według jednej wersji mieszkańcy Derinkuyu wychodzili na powierzchnię tylko po to, by uprawiać pola. Według innej mieszkali w pobliskiej wiosce i ukrywali się pod ziemią tylko podczas najazdów. Starożytne miasto Elengubu, znane dziś jako podziemne miasto Derinkuyu, położone jest na 8 poziomach sięgających głębokości 55 do 60 metrów. Według innych źródeł nawet ponad 85 metrów. Wymiary nie zostały jeszcze ostatecznie ustalone. Powierzchnia miasta waha się w granicach 1,5 do 2,5 km kwadratowego. Według innych źródeł ma ona rozmiar nawet 4 na 4 km. Dolna kondygnacja znajduje się na głębokości 54 metrów od poziomu głównego wejścia. Naukowcy twierdzą, że w tej chwili tylko 10 do 15% całego obszaru miasta zostało odkryte. Przyjmuje się, że miasto ma aż 12 kondygnacji, choć niektórzy stawiają hipotezę o obecności kolejnych 20 nieodkrytych pięter. Archeolodzy szacują, że ilość usuniętej skały odpowiada objętości ponad 370 basenów olimpijskich. Nie ma jednak żadnych śladów usuniętego materiału w okolicy. Ten tajemniczy system jaskiń nadal jest badany i jest niedostępny dla publiczności. Tunele, które widzisz, wydają ciągnąć się w nieskończoność, a jednak, co jest niesamowite, to nie tylko to, że były pełne ludzi, ale mieszkały tu też zwierzęta hodowlane. Największe odkryte podziemne miasto na świecie było prawie nieprzerwanie używane przez tysiące lat, przechodząc z rąk Frygijczyków przez Persów aż po chrześcijan epoki bizantyjskiej.
Wejście do lochu znajduje się w parterowym domu w wiosce Derinkuyu, położonej na płaskowyżu o wysokości 1355 metrów nad poziomem morza. Wszystkie pomieszczenia i tunele są odpowiednio oświetlone i wentylowane. Temperatura wewnątrz waha się od 13 do 15 stopni Celsjusza. Każdy poziom miasta został starannie zaprojektowany do określonych zastosowań. Bydło trzymano w stajniach położonych najbliżej powierzchni, aby zredukować zapach i toksyczne gazy, a także zapewnić ciepłą warstwę żywej izolacji na zimne miesiące. Do komunikacji między piętrami w wielu miejscach służyły małe dziury w podłodze. Na pierwszym poziomie znajdowały się stajnie, prasa do winogron oraz masywne sklepienie. Głębiej mieściły się pomieszczenia mieszkalne, kuchnia i kościół. Na drugim poziomie znajduje się unikalne dla podziemnych miast pomieszczenie, znak rozpoznawczy Derinkuyu, tradycyjna bizantyjska szkoła misyjna, którą można rozpoznać po unikalnych sklepieniach kolebkowych. Znajduje się na drugim piętrze wraz z sąsiednimi pokojami do nauki. Na trzecim i czwartym poziomie znajdowały się zbrojownie. Schodami między nimi można dostać się do kościoła zrobionego na planie krzyża o wymiarach 20 na 9 metrów. Świątynia ta swego czasu słynęła nawet z cudów. Dalej w dół prowadzi wąski tunel. Wysokość stropu to około 160 do 170 cm, po bokach którego znajdują się puste komory. W miarę schodzenia w dół sufity stają się coraz niższe, a przejścia węższe. Na dolnym, ósmym piętrze znajduje się przestronna sala, być może przeznaczona na spotkania. Od wewnątrz miasto zamykano za pomocą wielkich kamiennych drzwi, które mogły blokować dostęp do poszczególnych pomieszczeń lub nawet całych pięter. Każde drzwi to duży kamienny dysk o wysokości 1 do 1,5 metra, grubości 30 do 35 cm i wadze od 200 do 500 kg. Drzwi otwierano za pomocą znajdujących się w nich otworów i tylko od wewnątrz, staraniem co najmniej dwóch osób. Otwory te mogły również służyć jako wizjery. Pionowe szyby wentylacyjne, łącznie 52, dochodzą na dole do wód gruntowych i wcześniej pełniły jednocześnie funkcję studni. Miasto słynie z bardzo wyrafinowanego systemu wentylacji i zaopatrzenia w wodę, co jest niesamowite jak na tak wczesny okres historyczny. Do 1962 roku ludność wsi Derinkuyu zaspokajała zapotrzebowanie na wodę z tych właśnie studni.
Aby uniknąć zatrucia wody podczas najazdu wrogów, wyloty niektórych studni starannie zamykano i maskowano. Oprócz tego w skałach umiejętnie ukryte były specjalne szyby wentylacyjne. Często tajemne przejścia były zamaskowane jako studnie, których do tej pory odkryto około 600. Niektóre z nich znajdują się bezpośrednio w chatach naziemnych. Ale komu przypisać stworzenie Derinkuyu pozostaje częściową tajemnicą. Podwaliny pod rozległą sieć podziemnych jaskiń są często przypisywane Hetytom, którzy mogli wykopać kilka pierwszych poziomów w skale, gdy zostali zaatakowani przez Frygijczyków około roku 1200 przed naszą erą. Dodając wagę do tej hipotezy, wewnątrz Derinkuyu znaleziono hetyckie artefakty. Hetyci, jeden ze starożytnych ludów indoeuropejskich, który pojawił się w Anatolii na początku drugiego tysiąclecia przed naszą erą do roku 1340 przed naszą erą. Hetyci stali się jedną z dominujących potęg Bliskiego Wschodu. Pochodzący prawdopodobnie z obszaru za Morzem Czarnym Hetyci najpierw zajęli środkową Anatolię, tworząc swoją stolicę w Hattusa. Wcześni królowie hetyckiego Starego Państwa, tacy jak Hattusilis, panujący od roku 1650 do około 1620 przed naszą erą, skonsolidowali i rozszerzyli hetycką kontrolę nad znaczną częścią Anatolii i północnej Syrii. Jednak większość miasta została prawdopodobnie zbudowana przez Frygijczyków, wysoko wykwalifikowanych architektów z epoki żelaza, którzy mieli środki na budowę skomplikowanych podziemnych obiektów. Frygijczycy byli jednym z najwybitniejszych wczesnych imperiów Anatolii, wyjaśnia Andrzej De Giorgi, profesor studiów klasycznych na Uniwersytecie Stanowym Florydy. Rozwinęli się w zachodniej Anatolii pod koniec pierwszego tysiąclecia przed naszą erą i mieli skłonność do monumentalizacji formacji skalnych i tworzenia niezwykłych, wykutych w skale fasad. Chociaż ich królestwo było nieuchwytne, rozprzestrzeniło się na większość zachodniej i środkowej Anatolii, w tym obszar Derinkuyu. Derinkuyu zostało ostatecznie opuszczone w latach 20. XX wieku przez kapadockich Greków, gdy ponieśli klęskę podczas wojny grecko-tureckiej i musieli nagle masowo uciekać do Grecji.
Pomieszczenia podziemnego miasta rozciągają się na setki kilometrów, ale uważa się, że ponad 200 małych, oddzielnych podziemnych miast, które również odkryto w regionie, może być połączonych tunelami, tworząc ogromną podziemną sieć. Według przewodnika Sulemana Derinkuyu zostało ponownie odkryte dopiero w 1963 roku przez anonimowego miejscowego, który gubił swoje kurczaki. Gdy remontował swój dom, drób znikał w małej szczelinie powstałej podczas przebudowy. Po bliższym zbadaniu rolnik odkrył ciemne przejście. Było to pierwsze z ponad 600 wejść znalezionych w prywatnych domach prowadzących do podziemnego miasta Derinkuyu. Wykopaliska rozpoczęto natychmiast, odsłaniając splątaną sieć podziemnych mieszkań, magazynów, suchej żywności, pomieszczeń dla zwierząt, szkół, winiarni, a nawet kaplicy. To była cała cywilizacja schowana bezpiecznie pod ziemią. Region jaskiniowego miasta został w 1985 roku wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Dokładna data budowy miasta pozostaje zagadką. Anabaza, jeden z pierwszych znanych pamiętników wojennych napisany przez Ksenofonta z Aten około 370 roku przed naszą erą, jest najstarszym pisemnym dziełem, które wydaje się odnosić do Derinkuyu. W książce wspomina Anatolijczyków w regionie Kapadocji żyjących w wykopanych pod ziemią domach, a nie w bardziej popularnych i dobrze znanych jaskiniach na klifach. Według De Giorgi Kapadocja wyjątkowo nadaje się do tego rodzaju konstrukcji podziemnych ze względu na brak wody w glebie i jej plastyczną, łatwą do formowania skałę. Geomorfologia regionu sprzyja kopaniu podziemnych przestrzeni, powiedział, wyjaśniając, że lokalny tuf, czyli lekka, zwięzła, zazwyczaj porowata skała osadowa, jest dość łatwa do drążenia za pomocą prostych narzędzi jak łopaty i kilofy. To ten sam materiał piroklastyczny został naturalnie ukształtowany w baśniowe kominy i faliczne iglice wystające z ziemi na powierzchni. Kapadocja była świadkiem ciągłego przepływu dominujących imperiów na przestrzeni wieków. Sukcesja imperiów i ich wpływ na krajobrazy Anatolii wyjaśniają uciekanie się do podziemnych schronów, takich jak Derinkuyu, wyjaśnia De Giorgi.
Jednak to w czasie islamskich najazdów na przeważnie chrześcijańskie cesarstwo bizantyjskie to miejsce było w pełni wykorzystywane. Populacja Derinkuyu osiągnęła swój szczyt w epoce bizantyjskiej. To wtedy mieszkało tu ponad 20 tysięcy ludzi. Według De Giorgi na dolnych kondygnacjach znaleziono dowody na produkcję wina. Świadczą o tym m.in. kadzie do tłoczenia i amfory, czyli wysokie, dwuuchwytowe naczynia z wąską szyjką. Te wyspecjalizowane pomieszczenia wskazują, że mieszkańcy Derinkuyu byli gotowi spędzać miesiące pod powierzchnią. Ale największe wrażenie robi złożony system wentylacji i dobrze chroniona studnia, która zaopatrywała całe miasto w świeże powietrze i czystą wodę. Uważa się nawet, że wczesna konstrukcja Derinkuyu koncentrowała się wokół tych dwóch podstawowych elementów. Ponad 50 szybów wentylacyjnych, które umożliwiały naturalny przepływ powietrza między wieloma mieszkaniami i kondygnacjami w mieście, zostało rozmieszczonych w całym kompleksie, aby uniknąć potencjalnie śmiertelnego ataku na dopływ powietrza. Studnia została wykopana na głębokość ponad 55 metrów i mogła być łatwo odcięta od dołu przez mieszkańców miasta. Chociaż konstrukcja Derinkuyu była rzeczywiście pomysłowa, nie jest to jedyne podziemne miasto w Kapadocji. Mimo iż ma ponad 445 km² powierzchni, jest zaledwie największym z 200 liczących się podziemnych miast pod równinami anatolijskimi. Ponad 40 z tych mniejszych miast znajduje się 3 lub więcej poziomów pod powierzchnią. Wiele z nich jest połączonych z Derinkuyu starannie wykopanymi tunelami. Niektóre z nich ciągną się nawet na 9 kilometrów. Wszystkie wyposażone są w awaryjne drogi ewakuacyjne na wypadek konieczności natychmiastowego powrotu na powierzchnię. Ale podziemne sekrety Kapadocji nie zostały jeszcze wszystkie odkryte. W 2014 roku pod regionem Nevşehir odkryto nowe i potencjalnie jeszcze większe podziemne miasto. Żywa historia Derinkuyu dobiegła końca w 1923 roku, kiedy Grecy z Kapadocji zostali ewakuowani. Ponad 2000 lat po prawdopodobnym stworzeniu miasta Derinkuyu zostało po raz ostatni opuszczone. Współczesny świat prawie zapomniał o jego istnieniu, dopóki jakieś zabłąkane kurczaki nie przywróciły podziemnemu miastu jego blasku. To na razie tyle. Daj łapkę w górę, subskrybuj i do zoo.
If you liked it, leave a like. If you liked the content, please subscribe. Thanks for watching.